W naszym regionie nie spodziewamy się takich, takich zdarzeń jak wylanie Odry, z tego też z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że ta sytuacja meteorologiczna naszego terenu de facto nie obejmuje. Druga sprawa, no a gdyby się zmieniła, to także mamy pewien czas na to, żebyśmy w odpowiedni sposób zareagowali. Druga sprawa jest taka, że na rzekach naszego regionu mamy stany niskie, niżówki tak zwane. W związku z tym jest potencjał w korytach rzecznych, żeby tą wodę zmagane, żeby woda z południa czy wezbranie zostało zmagazynowane. Jeżeli nie wystąpią, tak jak powiedziałem, jakieś zmienne warunki meteorologiczne, czyli jakby tych intensyfikacji opadów na naszym terenie, czy sprawa związana z cofką, to tutaj takiego zagrożenia powodziowego w naszym regionie nie identyfikujemy. No, z naszej strony te działania prewencyjne prowadzimy poprzez stały dyżur i kontrolę i monitoring urządzeń, które są na naszej Odrze, na naszym odcinku Odry. To jest dolny odcinek. My tej infrastruktury takiej krytycznej, która jest na południu Polski, jak, jak zapory, nie mamy, natomiast monitorujemy sprawność wałów przeciwpowodziowych. Ona jest jakby w oczekiwanym stanie, te wały są, jest ich, jakby ich sprawność jest zweryfikowana. Służby nasze w zakresie nadzorów wodnych czy obiektów hydrotechnicznych również są w gotowości, pracują tak, żebyśmy byli i czuli się tutaj jako mieszkańcy naszego regionu bezpieczni, także jakby w czasie tego weekendu krytycznego, najbliższego, także nasz zespół reagowania czy zarządzania kryzysowego jest w gotowości, w dyspozycji, te dyżury pełnimy przez cały weekend. Tu też chciałbym mieszkańców jakby uspokoić, że te, te, te intensywne opady są na południu Polski. My zawsze mamy ten komfort w Szczecinie, że czy w naszej zlewni w Dolnej Odrze, że mamy te kilka dni na przygotowanie na tę reakcję, natomiast służby są w gotowości i jeżeli taka reakcja będzie wymagana, to na pewno my się do tego, do tego przygotujemy. Czy jesteśmy przygotowani, jak będziemy reagowali, jeżeli takie działania trzeba będzie podjąć.